Dzień dobry, mówi Dorota Freitag z Kreatywnie kropka com. Dzisiaj pokażę Ci, jak zrobić delikatne spękania dwuskładnikowe na przykładzie zawieszki ze sklejki. Zaczynam od gruntowania podkładem akrylowym w białym kolorze i gruntuję zarówno ramkę tej zawieszki, jak i dolną część, dlatego że będę ją oklejała serwetką, która jest cienka i mm, potrzebuje białego podkładu. Wcieram niewielką ilość tego podkładu z przodu i z tyłu tej zawieszki i po wysuszeniu mogę wybrać motyw z serwetki. Odrysowuję ramkę najpierw za pomocą długopisu, a potem wyrywam serwetkę dookoła, pozostawiając ten długopis poza obrębem tego, co będę przyklejać. Rozwarstwiam serwetkę i przyklejam za pomocą kleju dwa w jednym. To jest taka technika, która pozwala uniknąć przesunięć, czyli przytrzymuję z jednej strony serwetkę, przyklejam ją niewielką ilością kleju, a następnie z góry dociskam tak, żeby przesączyć ją tym klejem na wylot i on ma tutaj też funkcję montażową, czyli tą dwa w jednym. Kiedy serwetka schnie, przygotuję sobie dekorację, odlew z foremki silikonowej z perłowej żywicy. Odmierzam dokładną ilość składnika A i B, a następnie te składniki bardzo dokładnie mieszam. No i tą zawartość, tą żywicę wlewam do foremki i odstawiam na około trzydzieści do sześćdziesięciu minut. Po wyschnięciu ta dekoracja jest w takim właśnie mm, perłowym, właściwie kremowym kolorze. Mogę ją pomalować. Wybrałam farbę mineralną w kolorze czerwonym. Ten kolor w rzeczywistości jest bardziej ceglasty, tutaj wygląda bardzo intensywnie i karminowo. I teraz pora na spękania delikatne dwuskładnikowe. Zaczynam od preparatu numer jeden i miękkim pędzlem nanoszę w poprzek dosyć konkretną warstwę tego preparatu, tak żeby było widać, że jest w kolorze białym. I ten preparat jest z natury kleisty, ma również funkcję jakby kleju i należy go po prostu dobrze wetrzeć. Ta pierwsza warstwa będzie suszona, suszona naturalnie. I tu jeszcze może parę słów na temat preparatów dwuskładnikowych. W tym przypadku, kiedy preparat numer dwa ma taki lekko miodowy kolor, mamy zazwyczaj do czynienia z preparatem na bazie gumy arabskiej. Jest to produkt naturalny i te preparaty na przykład nie znoszą wykończeń za pomocą wodnych lakierów. Także trzeba na nie uważać, wykończyć je lakierem rozpuszczalnikowym albo woskiem. Tu już nakładam drugą warstwę preparatu numer jeden w przeciwną stronę za pomocą też miękkiego pędzla. I pora na preparat numer dwa. Kiedy jeszcze ten preparat numer jeden nie jest dokładnie wysuszony, widać białe ślady tego preparatu, za pomocą bardzo miękkiego i przede wszystkim suchego pędzla nakładam tą dwójkę Dosyć dużo tej dwójki na początek sobie nabieram na pędzel i teraz zaczyna się wcieranie. Ten preparat wymaga troszeczkę serca. To nie jest tak, że sobie po prostu nakładam tak jak lakier i przechodzę dalej, tylko kilkanaście razy. Koleżanka policzyła podobno czternaście razy, to jest optymalna ilość. Wcieram w jedną i w drugą stronę preparat, ten step dwa tak zwany, do momentu, kiedy poczuję pod pędzlem wyraźny opór. To jest taki, takie uczucie, jakby ten pędzel po prostu robił się tępy. I po prostu na wyczucie to trzeba poćwiczyć i ten moment po prostu wychwycić. Tak jak wspomniałam, ten preparat nie znosi wody, dlatego też ważne było, żeby ten pędzel był suchy, nie świeżo umyty i też nie znosi suszenia suszarką, także warto go po prostu odłożyć w miejsce, w którym jest ciepło. No i w tym czasie mogę zająć się ramką i podstawą tej mojej bombki z lewej strony i pomalować je farbą mineralną na zielony kolor. Kiedy te spękania są suche, zwykle na następny dzień, biorę preparat, pastę woskową w kolorze białe złoto. Akurat tutaj jasny preparat się przyda, dlatego że motyw jest dosyć ciemny i bardzo konkretnie, dosyć dużym naciskiem wcieram tę pastę woskową w spękania. Tutaj nie ma jakiegoś spektakularnego efektu. Musisz mi uwierzyć na słowo, że te spękania tam są, one będą również widoczne na zdjęciu. One są po prostu bardzo delikatne. Mam wrażenie, że ten preparat jeszcze troszeczkę pracuje i jeden dzień mu po prostu nie wystarczył. No i teraz za pomocą metalicznej farby akrylowej mogę sobie ozdobić tył tej zawieszki za pomocą szablonu. Szablon dowolny, to jest akurat z tekstem kolendy, kolendy polskiej. Można ten szablon kupić w sklepach, które oferują produkty Stamperii. I tutaj też ozdabiam przód tej bombki i zrobię też delikatne opryski tym samym pędzlem rozwodnioną farbą, tak żeby troszeczkę złamać ten zielony kolor. Teraz mogę połączyć obie części bombki za pomocą kleju hobby z dzióbkiem. Niewielką ilość tego hob-, kleju hobby nakładam dookoła i potem dociskam. Wrócę również do tej mojej kokardki z żywicy, którą już wcześniej sobie przygotowałam i ją również za pomocą tego samego kleju, ewentualnie kleju typu kropelka, łączę z pozostałą częścią mojej bombki, bombki zawieszki.
I za chwilę pozostanie mi wykończenie za pomocą pasty woskowej. Ta pasta woskowa białe złoto doskonale wygląda na ciemnych kolorach, ponieważ jakby rozjaśnia i dodaje przestrzeni. I wcieram ją palcem w niewielkiej ilości na elementach, które wystają. No i dzięki temu ta kompozycja będzie troszeczkę pełniejsza. Całość wykończę woskiem bezbarwnym. Mogę też użyć, tak jak wspomniałam wcześniej, lakieru rozpuszczalnikowego. Wosk dla mnie jest wygodniejszy. Warto nałożyć przynajmniej dwie warstwy. Ja nakładam go za pomocą pędzla, bo tak po prostu jest mi wygodniej. Na dzisiaj bardzo, bardzo dziękuję za uwagę. Cieszę się na następne spotkanie. Poproszę o łapki w górę. Subskrybuj koniecznie kanał, jeśli Ci się podobało, a linki do wszystkich produktów znajdziesz pod filmem. Do zobaczenia.